Kalendarz Dobry Zasiew 2025.
Wtorek, 26 sierpnia. Jezus zaś, wiedząc wszystko, co nań przyjść miało, Ewangelia Jana 18:4, dobrowolnie cierpieć? Czy znasz ból przytrzaśnięcia palców drzwiami lub oparzenia gorącym przedmiotem? Już na samą myśl robi się człowiekowi nieprzyjemnie. Jeśli byśmy o tym wcześniej wiedzieli, że zaraz coś takiego nam się przydarzy, zrobilibyśmy wszystko, aby temu zapobiec. Na ziemi był człowiek, który wiedział wszystko, co miało na niego przyjść. Wiedział, że zostanie zabity i to w sposób barbarzyński, przez rzymskie ukrzyżowanie. Wiedział, że w tym czasie będzie wyśmiany i wyszydzony oraz że wszyscy go opuszczą. Nie pozostanie przy nim nikt. Wiedział, że przed ukrzyżowaniem będzie biczowany i będą go bili w twarz. Wiedział, że będzie bardzo znękany i że wielu przerazi się na jego widok. Tak zeszpecony, niepodobny do ludzkiego był jego wygląd. Wszystko to musiało się stać, pomimo że bezprawia nie popełnił, a ludziom czynił tylko dobrze. Chodził, czyniąc dobrze i uzdrawiając. Jezus Chrystus był tym człowiekiem. Widział naprzód te straszne cierpienia, które miały na niego przyjść. Jednak widząc wszystko, co nań przyjść miało, szedł zdecydowanie dalej. Nie dał się przez nic i nikogo zatrzymać, gdyż Bóg takie miał postanowienie względem niego, a on pragnął złożyć swoje życie jako okup za wszystkich. Jezus Chrystus zniósł olbrzymie cierpienie ze strony ludzi, a będąc zawieszony na krzyżu Golgoty, złożył zastępczą ofiarę za grzechy wierzących. On, który jedynie był sprawiedliwy i nigdy nie popełnił grzechu, cierpiał za niesprawiedliwych, aby przez swoją śmierć na krzyżu przywieść nas do Boga. Jak dobrze, że Pan Jezus dokonał tego wielkiego dzieła. Dzięki temu każdy, kto w Niego uwierzy, otrzyma życie wieczne i może oczekiwać wspaniałej przyszłości, udziału w wiecznej chwale u Boga w niebie.